Pokazać przepustkę ze zdjęciem. Witam państwa, tu Witold Śruta.
Kto zniszczył mój domek?
Respekt, że nie dygasz.
Kto zniszczył...
Witam państwa.
Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą.
Nie ma przepustki?
Mówił dla państwa Witold Śruta.
Witold Śruta ma fiuta jak u mamuta, a cios jeszcze mocniejszy. Witold Śruta ma...
Mówił dla państwa Witold Śruta.
Nie ma przepustki?
Ała, ała, ała! Szykuj się na śmierć! Zaraz zginiesz!
No siema, jest tu jakiś ziomek przy kasie?
No dobra, który chce przyjąć strzała na ryja?
A niech to szlag.
Halo, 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 proszę pokazać przepustkę ze zdjęciem. Nie ma przepustki?
Tu kończą się uprawnienia ciecia! Dzwońcie po policję!
Halo, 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 proszę pokazać przepustkę ze zdjęciem.
Jakiś problem, kutasiarzu?
Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
Dobra, teraz to się nie pierdolę.
A niech to szlag. Chłopaki, nie wszystko trzeba rozwiązywać siłą. Tu kończą się uprawnienia ciecia. Dzwońcie po policję!
Dobra, teraz to się nie pierdolę.
A prędzej ten grubas Walaszek zrobi nowy odcinek bomby, niż oni ze mnie frajera.
No siema, jest tu jakiś ziomek przy kasie? Zaraz ci te ślipia wydlapia klami.
Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
Hehe, kurdupelku, lecisz na glebę po jednym strzale!
Ała, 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 powiem
No dobra, który chce przyjąć strzała na ryja?
Zaraz te ślipia wydlapia krylami.
Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu? No dobra, który chce przyjąć strzała na ryja?
Fuck, shit, motherfucker.
Kto zniszczył?
Który pierwszy na ochotnika do wpierdolu?
Tak biją ziomeczki.
A niech to szlag.
Dobra, teraz to się nie pierdolę.
Kurwa, chyba złym i złamał zęba.
Zaraz te ślipia wydlapia. Fuck, shit, motherfucker.
Wypadł z mojego rejonu!
Witam państwa, tu Witold.
Ma ktoś siateczkę na zęby?
Tak biją ziomeczki.
Mówił dla państwa Witold Śruta.
Co, wieśniaki z Pragi? Jakiś problem?
Ho, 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 nie rozśmieszaj mnie, bo się zesram.
No dobra, który chce przyjąć strzała na ryja?
Tak biją ziomeczki z Ursynowa! Tak biją ziomeczki.
Kurwa, chyba złym i złamał zęba.
Niepokonani jak Kubica w ringu!
Spejson chyba.